Paweł, ultra ciekawy panel dyskusyjny, który pojawił się na konferencji B S S Tour Łódź I T w Centrum Polski. To był jedyny panel, który miałeś przyjemność poprowadzić. Chmura, a w zasadzie i kwestie bezpieczeństwa, czym ona jest. Co wynieś, wyniosłeś ty jako moderator tego panelu po tej dyskusji?
Bardzo ciekawy panel, chmura i security. Jest to w ogóle trend na rynku. Całe rozwiązania chmurowe A W S, y, Big Data, y, G C P. Cały czas robimy migracje chmurowe u wszystkich naszych klientów. Wydaje mi się, że y, co wyniosłem, tak naprawdę, że security jest bardzo ważne w chmurze, tak? Jest potrzebne i trzeba bardzo dobrze, można powiedzieć, przeprowadzić wszystkie swoje operacje migracyjne, żeby zabezpieczyć swoje dane w obecnych czasach szczególnie.
Czyli myślimy już nie tylko o chmurze jako takiej, żeby tam przenosić rzeczy, ale jak się bezpiecznie w niej czuć.
Dokładnie. W jaki sposób maksymalnie zoptymalizować i zabezpieczyć nasze dane e, w każdym środowisku cloudowym.
A powiedz mi, jakie są plany SoftServe, jeśli chodzi o rozwój na najbliższe miesiące i lata? Bo wiemy, że dynamicznie spółka się rozwija i to nie tylko w Polsce, ale i na świecie. Jakbyś mógł odkryć trochę tajemnic?
Bardzo szybko zbliżamy się do momentu dwunastu tysięcy pracowników, w Polsce do tysiąca. E, Otworzyliśmy ostatnio nowy site w Gdańsku, czyli to jest to sześć lokalizacji. Niedługo już ogłosimy nowy site, więc prawdopodobnie będziemy mieli do końca roku siedem lokalizacji. Globalnie cały czas y, robimy ekspansję, wchodzimy teraz na rynki azjatyckie, za które sam jestem odpowiedzialny y, i drive'ujemy tam duży wzrost i upatrujemy bardzo duże tak naprawdę opportunity, jeżeli chodzi o klientów i rozwój y, tych usług poprzez takie lokalizacje jak na przykład Gdańsk, a może i Łódź.
No to trzymamy kciuki w takim razie, aby ta globalna ekspansja poszła wam jak najlepiej.
Super, bardzo dziękuję.